Witam wszystkich w kolejnym odcinku Dynamicznej Analizy. Dzisiaj będziemy oglądać najbardziej tajemniczą grę w historii szachów. Był to pojedynek w szachach błyskawicznych trzy minuty na zawodnika, rozgrywany online w dwa tysiące pierwszym roku. Czarnymi grał tu top pięć arcymistrz w tamtym czasie, czyli Nigel Short, absolutna światowa czołówka w tamtym roku. A jego przeciwnik to właśnie zagadka. Nikt nie ma pewności, kim był ten tajemniczy zawodnik. Są pewne teorie, legendy i spekulacje, ale o nich opowiem na końcu filmiku. Na razie pooglądajcie i podziwiajcie razem ze mną te niestandardowe, a zarazem genialne ruchy. Pionek F cztery, bardzo dziwny początek, ale zobaczmy, co będzie się, się działo dalej. Nigel Short odpowiada D pięć, standardowy początek, zajęcie centrum. No i białe grają król F dwa. Proszę spojrzeć, cóż to dziwnego się dzieje, co to są za ekscentryczne ruchy. Oczywiście my tak nie chcemy grać w szachy, jakby ktoś chciał się z tej partii uczyć, to to nie jest dobry początek dla białych. Król nie powinien tak szybko wychodzić, powinniśmy rozwijać figury lekkie, zrobić roszadę. No ale ten zawodnik, jak widać, ma tutaj zupełnie inny zamysł. Czemu on robi takie ruchy? E, prawdopodobnie, żeby uniknąć teorii debiutowej, prawdopodobnie, żeby wytrącić swojego przeciwnika z równowagi i żeby pokazać, że nawet robiąc takie śmieszne początkowe ruchy, on jest w stanie postawić tutaj twardą walkę. No więc zobaczmy, co będzie się działo dalej. E pięć, atak w centrum, C trzy, mm, próba, e, przygotowania ruchu pionkiem na D cztery. E, skoczek F sześć, czarne rozwijają swoje figurki, tutaj nie ma się co przyczepić do czarnych. D trzy, dalej pionki się ruszają u białych, tylko figurki jeszcze wszystkie są z tyłu, więc tak jak mówię, to jest takie zupełnie niewłaściwy początek partii szachowej, na pewno nie tak to powinno wyglądać, no ale zaraz zobaczymy, co będzie działo się dalej. Goniec E siedem, przygotowanie do krótkiej roszady, G trzy, krótka roszada została wykonana, król idzie na G dwa, szuka sobie trochę bezpieczniejszego miejsca. E cztery, no i tu jest właśnie ten moment, którego ja nie do końca rozumiem, nie do końca się z nim zgadzam. Ja bym w tej sytuacji po prostu zbił. Dlaczego? Mam lepszy rozwój czarnymi, mam już roszadę, biały król jest taki w nieładzie. Ja bym chciał tutaj otworzyć pozycję i atakować tego króla przy takiej otwartej pozycji. Wiadomo, że dzięki temu biały goniec będzie mógł stanąć na F cztery i tutaj się uaktywnić, ale mimo wszystko ten król będzie już trochę bardziej odsłonięty. Czarne zagrały trochę inaczej, zagrały pionkiem na E cztery, na co białe odpowiedziały D cztery. I to jest zamknięcie pozycji. I teraz nawet pomimo, że czarne mają ogromną przewagę w rozwoju i dalej nawet według komputera ich przewaga jest znacząca, to nie jest wcale tak łatwo im atakować tego króla, więc zaraz będziemy obserwować właśnie, że czarne tutaj będą próbowały na skrzydle królewskim atakować również swoimi pionkami, ale żeby to zrobić, no to ten król będzie się musiał trochę namanewrować. Białe w tym czasie rozwijają swoje tutaj skrzydło, mają już taki imponujący łańcuch E trzy, D cztery i C pięć.
Skoczek idzie na C trzy. E, czarne wyprowadzają gońca. Mamy teraz ruch A trzy, żeby uniemożliwić skoczkowi wejście na pole B cztery. Hetman idzie na D siedem. Goniec uaktywnia się na B pięć i wieża idzie na G osiem, czyli tak jak mówiłem, tutaj czarne będą chciały na tym skrzydle królewskim z pionkami i wieżami atakować. Na pewno taki jest plan. No ale w tym czasie białe zdążyły prawie że cały rozwój zakończyć. Może jeszcze nie cały, bo ten goniec dalej jest kiepski, ten skoczek też jest jeszcze nieruszony, ale mimo wszystko trochę białe tą sytuację z początku nadrobiły, trochę się to wyrównało. I mamy B cztery. Teraz białe też mają tutaj imponujący taki bardzo długi łańcuch pionkowy prawie przez całą szachownicę, który jest. To się często w takich zamkniętych pozycjach zdarza. Król idzie na F osiem, żeby właśnie te wieże mogły się tutaj rozruszać. Goniec wycofuje się na A cztery i mamy właśnie przełamanie G pięć, żeby tutaj przełamać tą pozycję i otworzyć jakąś okazję, żeby tego króla zaatakować. Pionek zbija na G pięć, wieża zbija na G pięć. I tutaj już widać, że czarne będą miały kilka sposobów. Zarówno hetman i goniec atakują na H trzy. Wieże mogą się szybko tutaj ustawić w baterii, żeby atakować na G trzy. No i ruch pionkiem na H cztery też w pewnych sytuacjach może wyglądać bardzo groźnie. Ale białe nic sobie z tego nie robią, tylko grają pionkiem na B pięć. Kontratak, wywieranie presji tutaj na skrzydle hetmańskim. Skoczek cofa się na D osiem, to był no, jedyny taki rozsądny ruch, może tutaj można było jeszcze szukać, ale jednak skoczek D osiem. E, skoczek biały poszedł na E dwa, wieża na G osiem i teraz mamy ruch B sześć. Dlaczego skoczek poszedł na E dwa? Żeby wzmocnić ochronę na G trzy, e, a teraz zostało zagrane B sześć, żeby tutaj wywierać presję nie tylko na A siedem, nie tylko na C siedem, ale też atakiem z odsłony wywierać presję na tego hetmana na D siedem. Dlatego pionek na C sześć, żeby ochronić hetmana. Teraz pionek zbija na A siedem. Ten pionek wygląda dosyć groźnie, ale żadna inna biała figura nie może mu pomóc, więc tak naprawdę będzie łatwym celem do zbicia, co zaraz możemy obejrzeć, że tutaj szybkim takim manewrem hetman zbija tego pionka. No ale to daje białym trochę czasu, żeby hetman jeszcze musi wrócić do gry, więc w sumie pięć ruchów hetmanem białe, czarne wykonały w tym momencie e, i to sprawiło, że białe ten czas wykorzystały, żeby poprawić rozmieszczenie swoich figur. Skoczek F cztery. No i to nie jest błąd, to jest kalkulacja. Skoczek bronił pola G trzy, ale ruszył się na F cztery, żeby tutaj oddać pionka G trzy, oddać hetmana, ale zabrać za to czarnym dwie wieże, co też właśnie nastąpiło w partii. No i według komputera, jakbyśmy sobie tutaj uruchomili silnik, to czarne mają w tej sytuacji lepszą pozycję z pewnością, ale wcale nie tak łatwo się to gra, a białe tutaj stawiają naprawdę twarde warunki. Po tych takich e, dziwacznych ruchach na początku, teraz już białe wykonują same bardzo mądre, bardzo dobre i bardzo dokładne ruchy e, i właśnie możemy sobie te ruchy oglądać. E, teraz była wymiana kilku figurek, no i rozpoczyna się walka tutaj o pionka na G cztery. Czarne bardzo by chciały tego pionka zbić, ale białe cały czas starają się go jeszcze tutaj przypilnować. E, bardzo groźny skoczek na F trzy jest broniony przez pionka.
E, wywiera tutaj presję w wielu kluczowych miejscach na szachownicy. E, jest tu nawet groźba tak naprawdę szachamata na A dwa. Jest groźba, e, jakichś ataków na, e, G trzy, może jeszcze nie teraz, ale właśnie tu jedna figura broni, teraz druga figura broni i ten król, e, zostaje zabezpieczony. Dlatego hetman przestawia się na D siedem z planem, żeby zaatakować pionka na G cztery. E, dlatego król broni tego pionka na G cztery, ruszając się do przodu. Em, czarny goniec przestawia się, ma oczywiście on na celu ruszenie się na C siedem i atak na króla. Nie mógł zrobić tego z tego miejsca, gdyż to pole jest bronione przez białego pionka. E, biały konik idzie na E dwa, goniec zgodnie z zapowiedzią robi szacha, ale jest już tutaj skoczek, żeby go zasłonić. Hetman przestawia się na E siedem, tak, hetman przestawia się na E siedem. Jest to prawdopodobnie idea, żeby gdzieś tutaj w przyszłości na tej linii E wywierać presję. Goniec idzie na C trzy, nie tylko żeby wzmocnić tutaj tego pionka, ale też żeby nie zostać zbitym przez konika. Nie chcą um, białe tracić tego gońca. Z kolei czarne straciły swojego gońca za skoczka. Mamy tutaj wymianę. Generalnie co do zasady, strona, która ma hetmana, powinna otwierać pozycję. Hetman się bardzo dobrze czuje na takich otwartych, w takich otwartych sytuacjach, kiedy może wywierać presję, może szukać jakichś widełek i podwójnych ataków. No ale tutaj białe też rozgrywają swoje figury fantastycznie. Hetman przesuwa się na C siedem, gdzieś próbuje tutaj szukać jakichś ataków. Wieża B sześć, no i tutaj już cel ataku białych wydaje się dosyć jasny. Białe grają wieżą na B jeden i bateria na B siedem uderza. Ponieważ ten konik jest za daleko, to sam hetman nie jest w stanie przy-, przeciwstawić się dwóch wieżom i musi się odsunąć królem, żeby tutaj nie stracić mm, hetmana, bo jeśli zostałby zagrany jakiś inny ruch, powiedzmy tam król na F siedem, no to po zbiciu mamy tutaj związanie i ten hetman też zostałby zbity, dlatego król G sześć, ale to wcale nie był dużo lepszy ruch, bo teraz w tej sytuacji białe mogą wykonać już pięknego mata, to już jest pięć ruchów do mata, można sobie zapauzować wideo i samemu popatrzeć na ten, e, manewr, spróbować wymyślić to rozwiązanie, a jeśli ktoś jest ciekawy, jak potoczyła się partia, to proszę oglądać. Pionek poszedł na F pięć, mamy pierwszy szach, wieża G siedem, szach numer dwa, wieża G sześć, bardzo taki dokładny ruch, teraz wieża dalej atakuje, dalej nie pozwala królowi wrócić gdzieś na linię G, ale przy okazji jest broniona przez pionka, więc u-, ubezpieczenie struktury u białych. Król idzie na H siedem, wieża H jeden to już jest prawie szachmat, tak zwany mat kosiarka, jeszcze tylko jedna zasłona skoczkiem, ale po zbiciu, e, jest już tutaj szachmat. No i właśnie, popatrzmy, pomimo tak dziwnego początku, tak się zaczęła ta partia, białe wygrały w pięćdziesięciu dwóch ruchach, bardzo ładne rozpracowanie pozycji w końcówce. No i wróćmy do tej naszej tajemnicy, do czegoś, co na pewno wszystkich bardzo ciekawi.
Ja chciałbym dodać, że ci zawodnicy zagrali osiem gier z rzędu i Nigel Short przegrał wszystkie osiem, pomimo że jego rywal w każdej grze rozpoczynał od wyjątkowo słabych ruchów, tak jak mogliśmy to zaobserwować w tej partii. Można więc wysnuć teorię, że zawodnik, którego oglądaliśmy po stronie białych, nie lubi uczyć się debiutów i dlatego w każdej grze troluje swojego przeciwnika dziwnymi ruchami. Biorąc to wszystko pod uwagę, najbardziej wiarygodna wydaje się teoria, że białymi w tej partii grał legendarny szachowy geniusz top trzy szachów wszechczasów w moim prywatnym rankingu, czyli Robert Fischer, który wycofał się z oficjalnych turniejów blisko trzydzieści lat wcześniej i wrócił do gry tylko na chwilę w dziewięćdziesiątym drugim roku. Dlaczego mówi się, że to właśnie Fischer był przeciwnikiem Nigela Shorta? Bo po ruchach możemy poznać, że zawodnik grający białymi to wyjątkowa mieszanka geniuszu szachowego oraz ekscentryzmu. Jeśli więc poszukujemy gracza, który jest wirtuozem na sześćdziesięciu czterech polach, a zarazem ogromnym dziwakiem, to właśnie Bobby Fischer wydaje się najpoważniejszym kandydatem. Nawet sam Nigel Short zdawał się skłaniać do tej teorii, twierdząc, że jest tego na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pewny. I choć zapewne nigdy nie odkryjemy prawdy, to od wielu lat fanatycy szachów zastanawiają się, kto jest autorem tych błyskotliwych ruchów. Dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie na ten temat. To był kolejny odcinek Dynamicznej Analizy. Dziękuję za oglądanie do końca. Zachęcam do polubienia filmiku i subskrypcji kanału.